Izolacja. W obliczu tego wszystkiego ofiary czują się osamotnione. Jak o tym mówić na zewnątrz? Podskórna destrukcja jest nie do wypowiedzenia. Jak opisać pełne nienawiści spojrzenie, przemoc pojawiającą się tylko pod postacią niedomówień i przemilczeń? Przemoc jest jawna tylko w obecności prześladowanego partnera. W jaki sposób przyjaciele mogliby sobie uzmysłowić to, co się dzieje? Gdy nawet poznają rzeczywisty charakter tej agresji, sami są tylko zaniepokojeni i przerażeni. Nawet bliskie otoczenie trzyma się na ogół na dystans. Nie chcemy się w to mieszać. Ofiary przestają wierzyć swym własnym zmysłom i nie są już pewne, czy nie przesadzają. Gdy do agresji dochodzi na oczach świadków, zdarza się, że ofiary dalej chroniąc agresora, oceniają reakcję świadków jako przesadne, by nie dolewać oliwy do ognia. Biorą na siebie paradoksalną rolę obrońców tego, kto je atakuje.